Tomasie, zejdź już na dół. Za chwilę obiad.
Zawołał kobiecy głos. Tylko nie teraz, pomyślał chłopiec. Właśnie rozpoczął atak żołnierzykami na fortecę wroga, która znajdowała się na brzegu jego łóżka. Musiał rozbroić ich armię. Chwycił dwa czołgi, które powoli ruszyły wprost na dwie wieże strażników. Padają strzały. To przeciwnik próbuje osłabić jego żołnierzy. Nie może na to pozwolić.
Tomas, zaraz wyślę po ciebie ojca.
Tatusia? Chłopiec westchnął. Niestety, moi wspaniali żołnierze, ale muszę was teraz opuścić. Sami musicie poradzić sobie z osłabieniem wroga. Mam nadzieję, że gdy tylko wrócę, razem im dokopiemy, wyrecytował chłopiec i wyszedł z pokoju. Zszedł wysokimi schodami na parter i udał się wprost do kuchni. Przy stole siedział już jego tata i pochłaniał drugie danie. Kobieta, zobaczywszy swojego syna, wyjęła talerz z szafki i nałożyła mu obiad. Cześć, mały rycerzu, powitał go ojciec. Cześć, tatusiu. Jak wygląda sytuacja na froncie? Trochę ciężko. Właśnie ostrzelali nasze czołgi, ale damy radę. To zajadaj, żeby mieć siłę do walki. Chłopiec chwycił sztućce i rzucił się na kawałek mięsa niczym wygłodniały zwierz. Czym prędzej chciał wrócić do swojego pokoju i dokończyć zabawę w wojnę. Był już duży, miał 10 lat, ale mimo to lubił bawić się swoimi figurkami. Poza tym nie miał nic innego do roboty. Czasami czytał komiksy albo książki, ale najczęściej bawił się żołnierzykami. Przenosił się razem z nimi w zupełnie inny świat. Świat swojej wyobraźni, w której to on decydował o losach wszystkich jej bohaterów. Mamo, czy kolega mógłby zostać dzisiaj na noc? Zapytał po chwili.
Jaki kolega?
Zapytała kobieta, nakładając sobie porcję ziemniaków. Taki jeden, ze szkoły. Nie znasz go.
A co na to jego rodzice?
Chyba się zgadzają. A powiesz nam coś więcej? Jak ma na imię? Wtrącił się ojciec. Nazywa się Steven. Ma tyle lat co ja. Ostatnie słowa powiedział z lekką dumą w głosie, jakby szczycił się tym, że dogaduje się z rówieśnikami. To w sumie mogło być bez mała powodem do dumy, bowiem zazwyczaj Tomas dogadywał się z osobami młodszymi od siebie.
Co ty na to, Richardzie?
Ja nie mam nic przeciwko, o ile nie rozniesiecie całego pokoju. Spokojnie, tatusiu. Będziemy robić własny komiks o superbohaterze, który ratuje świat przed złem. Brawo, synu.
Myślisz, że kiedyś na świecie będzie tylko dobro? Zapytał po chwili chłopiec. Oby, synu, oby. Niestety złych ludzi jest bardzo dużo, ale miejmy nadzieję, że kiedyś jakiś superbohater poradzi sobie z tym problemem. Nasz superbohater pokona całe zło na świecie, krzyknął chłopiec, po czym odłożył sztućce i wstał od stołu. Mogę wrócić się bawić?
Tak, kochanie.
Tomas uśmiechnął się i pobiegł na górę. Kobieta usiadła koło mężczyzny.
A co z twoim bratem?
Zapytała po chwili, nalewając sobie filiżankę kawy z porcelanowego dzbanka. Theodorem? Zapadło chwilowe milczenie. Ten temat zawsze stawiał małżonków w niezręcznej sytuacji. Grace nie przepadała za swoim szwagrem, wręcz nienawidziła go. Nie pracował, pożyczał pieniądze od swojego brata, który następnie przepijał. Nie pomagał w domu, traktował go jak zwykłą noclegownię. Taki był z niego pożytek. Richard natomiast przymykał na to wszystko oko. W końcu to jego brat. Jednak czy miał zamiar lekceważyć zachowania Teda? Zamierzał od tak je zaakceptować?
Wczoraj znowu wrócił pijany.
Wiem, odparł oschle Richard.
Stłukł dzbanek, który dostaliśmy od Susan na rocznicę.
Grace, zrozum. Wiem, że za nim nie przepadasz. Wiem, jaki on jest. Ale on potrzebuje pomocy. Oprócz mnie nie ma nikogo.
Dobrze, ja jak najbardziej rozumiem. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, aby okazał szacunek za to, co dla niego robimy. Aby w jakikolwiek sposób zechciał się odwdzięczyć, posprzątać, skosić trawnik, wynieść śmieci, cokolwiek. Czy to tak dużo?
Porozmawiam z nim o tym, jak wróci.
Znowu go nie ma. Cóż za nowość, prawda?
Zapadła cisza. Richard nie chciał po raz kolejny przechodzić przez ten sam schemat. Myślał, że już dawno sobie wszystko wyjaśnili. Najwidoczniej mylił się.
Jeśli dziś ponownie wróci zalany w trupa, zabieram Tomasa i wyjeżdżam do swojej matki. Nie zamierzam mieszkać w jednym domu z pijakiem i awanturnikiem.
Chyba nie mówisz poważnie, odparł Richard, a w jego głosie wyczuła nutę zdenerwowania.
Nie, nie żartuję. Albo coś z tym zrobisz, albo będziesz mógł sobie z nim mieszkać sam.
Drugi dzień minął każdemu pod znakiem samotności i odosobnienia. Potrzebowali chwili dla siebie. Każdy miał własne przemyślenia, wspomnienia i plany. Nikt ze sobą nie rozmawiał. Cisza i krzątanina od czasu do czasu, gdy ktoś zechciał skorzystać z toalety. Tom spędził niemalże cały dzień na zewnątrz, siedząc na schodach, patrząc w niebo i spacerując wokół domu lub wzdłuż muru. Liczył, że uda mu się znaleźć cokolwiek, ślad, lukę, wskazówkę. Coś, co naprowadzi go do odkrycia tajnego sposobu na przebicie się przez mur. Niestety bez rezultatów. Pozostało mu tylko spacerować, przeklinać swój obecny stan i wspominać. Studia, sprawy, nad którymi pracował, nie będąc jeszcze pełnoprawnym adwokatem. Czy kiedykolwiek będzie mu dane do tego wrócić? Oby tak. Modlił się o to z całego serca.
Mark siedział w kuchni. Odkąd wszedł do niej nad ranem po sprzątnięciu ciała Julie, opuścił ją tylko dwukrotnie, po to właśnie, aby odwiedzić toaletę. Pierwszych kilka godzin po prostu przespał, leżąc oparty o blat stołu. Organizm był zmęczony i domagał się regeneracji, dlatego sen był twardy, mimo warunków, jakie tutaj panowały. Nikt go o nic nie pytał, nikt go o nic nie prosił. Był niemal niezauważalny, niczym duch, duch tego domu. James przespał cały ranek aż do samego południa. Skulił się w swoim śpiworze i odpłynął. Teraz rozwiązywał krzyżówkę, którą spakował do torby na wypadek nudy. Zwykłemu obserwatorowi może się to wydawać szalone i nieczułe. Dobę temu zginęła dwójka ich przyjaciół, a oni po prostu zachowują się tak, jakby nigdy nic się nie wydarzyło. Śpią, spacerują, a nawet rozwiązują krzyżówki. Z tym, że tutaj nie było innych zajęć. Poza tym czas. Czas zdawał się upływać innym rytmem. Minuty trwały jak godziny, zaś godziny jak dni. Ellen i Jessica siedziały na podłodze, oparte o ścianę i wtulone w siebie nawzajem. Łzy nie przestawały spływać po ich policzkach. Nie potrafiły zaakceptować tego, czego doświadczyły w ciągu ostatniej doby. Miały wrażenie, że atmosfera tego domu, nastrój lub inna niewidzialna aura wyprała je z jakichkolwiek emocji. Gdyby ktoś na nie spojrzał, mógłby odnieść wrażenie, że dziewczyny cierpią na jakąś chorobę psychiczną. Same doskonale zdawały sobie z tego sprawę, jednak nie przejmowały się tym za bardzo. Każdy, kto w tej chwili przebywał w tym domu, wiedział, co przeżywają. Nastała noc. Słońce już dawno skryło się, ustępując miejsca księżycowi, który oświetlał czarne jak atrament niebo. Świerszcze wtórowały niczym cała orkiestra. Dźwięk ich cykania docierał do najdalszych zakamarków domu. Chłopaki zdecydowali się wejść na górę i porozmawiać z dziewczynami o tym, co zaszło. Chcieli mieć jasność, że wszyscy doskonale rozumieją sytuację, w jakiej się znaleźli. Nie mogli sobie pozwolić na jakiekolwiek zwarcia, spięcia czy niejasności w gestii podejmowanych decyzji. Czołem, zaczął Tom, który jako pierwszy przekroczył próg ich pokoju. Dziewczyny podniosły wzrok, lecz nie odezwały się ani słowem. Ich oczy były napuchnięte od płaczu, a nosy czerwone od nieustannego wycierania chusteczką. Jak się czujecie? Zapytał Mark.
A jak myślisz?
Zapytała Ellen, która uznała to pytanie za całkowicie bezsensowne. Mark spojrzał na Toma, jakby szukając jakiejś reakcji, wsparcia, czegokolwiek. Atmosfera nie była przyjemna. Dziewczyny wyraźnie odcięły się od nich. Najwidoczniej miały im za złe to, że podjęli takie, a nie inne kroki.
Dziewczyny, zaczął Tom, dokładnie analizując każde słowo, które akurat miał zamiar wypowiedzieć. Nam też nie jest łatwo. To byli nasi przyjaciele. James zauważył kolejne łzy spływające po ich twarzach. Zapadło chwilowe milczenie, przerywane co pewien czas pociągnięciem nosa jednej z pań.
Dlaczego nas to spotkało?
Odezwała się po chwili Jessica.
Dlaczego musimy przez to wszystko przechodzić?
Nikt się nie odezwał. To pytanie najwidoczniej musiało pozostać bez odpowiedzi. Nie spodziewaliśmy się takiego obrotu spraw, rzekł łamiącym się głosem James. To miał być zwykły wypad, kontynuował Tom. Przygoda, po prostu... Głos mu się załamał. Oczy delikatnie się zaszkliły, roniąc pojedynczą łzę, którą otarł szybkim ruchem dłoni. Po prostu zabawa, dokończył, starając się nie rozpłakać na dobre. Zabawa, o której wspomniał Tom, przerodziła się w horror. Dwie osoby nie żyją, a oni sami nie wiedzą, co ich czeka jutro, za godzinę czy nawet 5 minut. Przepraszam, powiedział po chwili Tom. Przepraszam was, to moja wina. Tom, przestań, przerwał mu Mark. Ten jednak pokręcił tylko głową. To ja to wszystko wymyśliłem. To ja was namówiłem na ten wyjazd. To wszystko moja wina. Gdyby nie ja, Michael i Julie nadal by żyli. Te słowa wywołały kolejną falę łez, zarówno u dziewczyn, jak i u Toma. Wszyscy się na to zgodziliśmy. To była nasza decyzja. Mark próbował uchronić Toma przed poczuciem winy, które według niego było niesłuszne. Siłą nas tutaj nie zaciągnąłeś, rozumiesz? Jestem mordercą, wyszeptał Tom i upadł na kolana, chowając twarz w dłoniach. Nikt nie wiedział, jak zareagować na tę sytuację. Doskonale wiedzieli, że Tom obwinia się za wszystko, co tutaj się stało. Jednak Mark miał rację. Nikt nie mógł przewidzieć, że dom rzeczywiście jest nawiedzony. Myśleli, że to tylko miejskie legendy, opowieści dziadków do straszenia niegrzecznych dzieci. Prawda okazała się być inna, gorsza niż wszelkie opowieści krążące na temat domu braci Howens. Tom, jesteśmy jedną drużyną, odezwał się James. Nikt tutaj nie ma do nikogo pretensji. Młody prawnik spojrzał na niego ze łzami w oczach. Uśmiechnął się i objął go swoim ramieniem. Razem tutaj weszliśmy i razem musimy stąd wyjść, oznajmił Mark dokładnie w tym samym momencie, w którym usłyszeli głośny huk dobiegający z pokoju znajdującego się naprzeciwko. Cała piątka zerwała się na równe nogi. Co to było? Zapytał James. Dziwny dźwięk, jakby coś się rozwaliło, odparł Tom.
Ostrożnymi krokami wyszli z pokoju na piętrze. Rozejrzeli się po korytarzu, lecz ten nie zmienił się od ostatniego razu. Wszystko wyglądało normalnie, o ile spróchniałe drewniane panele, gołe, poplamione krwią ściany i masę kurzu i pajęczyn w kątach można nazwać normalnością. To musiało być w którymś z tych pomieszczeń, odezwał się Mark, wskazując ruchem głowy pokoje po przeciwnej stronie. Tom ruszył jako pierwszy. Od razu wybrał pomieszczenie znajdujące się bezpośrednio na wprost. Ostrożnie, drżącą ręką otworzył drzwi. Uderzył ich nagły podmuch powietrza. Na podłodze leżały odłamki szkła i kawałki desek. Szare od brudu i kurzu zasłonki kołysały się poruszane przez lekkie podmuchy wiatru.
Co tutaj się stało?
Zapytała Ellen. Te okno było zabite deskami, prawda? Chciał się upewnić Tom. Tak, odpowiedział Mark. Tak samo jak część okien na parterze. Szyba była wybita już dawno, wywnioskował Tom. Dlatego ktoś przysłonił okno deskami. Dlaczego tak uważasz? Zapytał James. Na podłodze są odłamki szkła, jednak jest ich zdecydowanie za mało, jak na rozbitą szybę. Poza tym, czemu ktoś miałby zabijać deskami okno z szybą? Racja. W takim razie kto wybił te deski? Zapytał po chwili Mark. Wiatr raczej tego nie zrobił. Tego możemy być pewni, stwierdził Tom. Przekroczyli próg pokoju, aby z bliska przyjrzeć się ramie okiennej. Prowadził Mark, dziewczyny trzymały się z tyłu. Są tutaj ślady krwi, odezwał się po chwili Tom, wskazując ręką na odłamki szkieł, które nadal tkwiły w ramie. Dziwne, powiedział pod nosem James. Nic z tego nie rozumiem. Nagle usłyszeli kolejny huk. Tym razem były to drzwi do pokoju, które samoistnie się zatrzasnęły. Instynktownie James rzucił się w ich kierunku i próbował je otworzyć, lecz te ani drgnęły. Kurwa! Krzyknął, kopiąc w okolice zamka z nadzieją, że ten ustąpi. Tutaj żadne drzwi się nie otworzą, jeśli same tego nie chcą, powiedział powoli Mark, a jego słowa wzbudziły lęk w pozostałych.
Gdy same tego nie chcą?
Powtórzyła zdziwiona Jessica.
O czym ty bredzisz?
Taka jest prawda. Brama wejściowa, drzwi od pokoju, zawiesił na moment głos. Jeżeli coś się tutaj zamyka, nic nie jest w stanie tego otworzyć. Żadna ludzka siła nie może się równać z mocą nadprzyrodzoną.
Nadprzyrodzoną?
Na pewno wiatr nie zamknął tych drzwi, podsumował Tom. Cokolwiek to było, Mark ma rację. Nie otworzymy tych drzwi na siłę. Coś nas tutaj zaciągnęło i zamknęło w tym pokoju i to coś nie chce, abyśmy wyszli stąd drzwiami. Co masz na myśli? Zapytał James, który ustąpił już w walce z drzwiami. Mamy wyskoczyć przez okno. Wszyscy.
Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery TV, studiolektor.pl.